Szlak do chatki jest po prostu wyborny. Trzeba było go znaleźć. Gdzieś tam idziemy. Nie wiem, ze 40 metrów na dół. Och jejku. Chatka jest fajna. Tu mamy okno z widokiem na Babią Górę i tam na Tatry. No przepiękne to jest. Jaki jestem zadowolony. Co tu jest? Jest na dach. Zobaczymy, co tam jest. Pewnie fajnie można czysto sobie poleżeć. Cool. Cool. Taki mamy klimat. Ale super się cieszę, że tutaj taka, ale widok piękny. Tatry. Tam są Tatry. Babia Hora. Skrzypią drzwi. Nie było łatwo tu dotrzeć. Podhale. Super. A ja niosłem 2 litry wody, bo źródła tu miało nie być. A tu, o proszę. Pod nosem nawet słychać w chatce, że jest. Dwie na kamieniu jaszczurki. Wiecie, dla mnie to są chwile bezcenne. Podczas kolacji mam piękny widok przez okno. Jeszcze ptaki widać, jak latają. Dobranoc.